Wydawnictwo Czuwaj przedstawia słuchowisko stworzone na podstawie powieści Romana Dmowskiego, napisanej pod pseudonimem Kazimierz Wybranowski, pod tytułem Dziedzictwo.
Czuwaj.
Montaż i efekty akustyczne Marek Miśko. Muzyka wykorzystana podczas tej produkcji Art List. Rozdział dwudziesty pierwszy. Jedyny naród, z którym można pracować i robić interesy, to Anglicy, rzekł pan Czarnkowski, podnosząc oczy od gazety. Audytorium, do którego to zdanie było zwrócone, składało się z pani Czarnkowskiej i panny Wandy. Pili we troje kawę, przeglądając listy i gazety. Pierwsze śniadanie było chwilą, w której pan Czarnkowski najwięcej się udzielał żonie i córce. Resztę dnia zabierały mu interesy, życie towarzyskie i klub, inaczej bridge lub pikieta. Wrócił przed paru dniami z Paryża. Miał świeże wrażenia zagraniczne, którymi się chętnie dzielił z otoczeniem i było sporo nowych plotek miejscowych, których chętnie słuchał. Żona i córka zauważyły, że jest jakiś przyjemnie podniecony i rozmowniejszy niż zwykle. Rozwijał więc dalej wygłoszony przed chwilą pogląd. Nic się na nich nie odbiła wielka wojna, której skutki tak wszyscy odczuwamy. Zawsze spokojni, solidni w prowadzeniu interesów. Nie widać u nich tej nerwowej spekulacji, która po wojnie zapanowała wszędzie. To też interesy u nich idą tak, jakby nic wielkiego w świecie się nie stało. Niechętnie dopuszczają do nich cudzoziemców, no ale temu dziwić się nie można. Ja myślę, tatku, że tam są rozmaici ludzie. Lepsi i gorsi, i pewnie nie wszystkie interesy tam dobrze idą. Odezwała się panna Wanda, chcąc okazać swoje zainteresowanie. O pewnie, moje dziecko. Trzeba też rozumieć i rozróżniać i trafiać na właściwych ludzi. To nie jest trudno, zwłaszcza gdy się ma stosunki. Pani Czarnkowska milczała. Wiedziała, że jej mąż ma słabość do interesów, że robił ich wiele i wszystkie były świetne. Tylko na każdym okazywała się w końcu jakaś niespodziewana skaza. Skaza, która psuła wszystko, skutkiem czego zawsze ponosił straty.
Niewiele ją to obchodziło. Przez cały czas pożycia z Czarnkowskim nie zdołała się niem bliżej zainteresować, no i sprawy jego traktowała apatycznie. Swoje obowiązki spełniała sumiennie, prowadziła dom umiejętnie, w granicach wyznaczonego budżetu, w resztę zaś się nie wtrącała. A miałaby do tego prawo, bo Czarnkowski operował i jej posagiem. Losy wszakże swej osobistej fortuny traktowała z dziwną obojętnością. Wszystko jedno, czy będzie trochę więcej, czy trochę mniej, byle dożyć do końca. Domyślała się, że i teraz jej przedsiębiorczy małżonek musiał zrobić jakiś świetny interes, pewnie z Anglikami, kiedy ich tak chwali. Wolałaby, żeby jej pieniądze były w rękach Twardowskiego. Ale teraz właśnie Czarnkowski był jej tak obcy, tak daleki, że nie mogłaby się zdobyć na mówienie z nim o jego sprawach. Myśl jej była więc zajęta tem, co robi Twardowski, którego już zbyt długo nie widziała. Czarnkowski, jakby naprowadzony przez nią, naraz zmienił przedmiot. No ale nic żeście mi nie mówiły, że ten Twardowski znikł nagle z horyzontu. Błysnął jak meteor, zwrócił na siebie uwagę wszystkich i już go nie ma. O. Mówiono mi w klubie, że nigdzie nie bywa, że nikt go nie widuje. Salony go nudzą i szuka poważniejszych ludzi, tatko. Rzekła panna Wanda tonem rzucającym wyzwanie. Czarnkowski się obraził. Głupstwa pleciesz, Wandeczko, odrzekł, ubierając się w powagę ojcowską. Pani Czarnkowska, aby przerwać niemile zapowiadającą się dyskusję między ojcem a córką, zabrała głos. Jakże ma on bywać w towarzystwie, kiedy jedni szerzą o nim obrzydliwe plotki, a inni dają im wiarę? Szanujący się człowiek musi się odwracać z pogardą od takiego towarzystwa. O, mówisz tak, jakby wszystko, co o nim się słyszy, było nieprawdą. Bo tak jest. Odparła z niezwykłą stanowczością spokojna i obojętna zazwyczaj kobieta. Nie pierwszy to szlachetny człowiek, który pada ofiarą nikczemnych oszczerstw. Twarz Czarnkowskiego wyraziła przykre zdziwienie. Moja Zosiu! Nie ma nigdy dymu bez ognia. Zapamiętaj to sobie. Dlaczego o mnie nie ośmieli się nikt czegoś takiego uwłaczającego powiedzieć? Bo tatko nie jest z nikim w wojnie i nikomu się nie naraził. Wtrąciła Wanda. Twardowski to mocny człowiek. Czarnkowski znów się obraził. Rodzona córka widocznie uważa go za safandułę. Lepiej ostrożnie z takimi mocnymi ludźmi. Ktoś mi mówił, że widział go na ulicy we wspaniałym samochodzie. Mocny człowiek. Widocznie jest zajęty puszczaniem swego mizernego spadeczku po stryju. Przyznam się, że zaraz po pierwszym spotkaniu nie wywarł on na mnie dobrego wrażenia i bardzo się cieszę, że przestał bywać w towarzystwie. Wolę, żebyście go nie spotykały. U nas nie przestał bywać. Strzeliła Wandeczka. Czarnkowski podskoczył na krześle. Już miał coś odpalić córce, gdy pani Czarnkowska odezwała się znowu spokojnie, ale stanowczo.
Pan Zbigniew Twardowski jest poważnym i szlachetnym człowiekiem, a przy tym bardzo dobrze wychowanym. Chociaż więc nie przychodzi na nasze czwartki, poprosiłam go, żeby o nas nie zapomniał i zapewniłam, że zawsze będzie mile widziany. Dziś nawet myślę do niego napisać, bo dawno go już nie widziałam. Chcę go widywać często. Jeżeli go nie lubisz, nie wymagam od ciebie, żebyś go spotykał. Zdetonowany tą stanowczością Czarnkowski odparł kwaśno. Jak chcesz, moja Zosiu. Pamiętaj wszakże, żebyś tego nie żałowała. Wanda chciała coś jeszcze powiedzieć, ale pani Czarnkowska dała jej znak nakazujący milczenie. Gdy Czarnkowski zostawił je same w jadalnym pokoju, rzekła do przybranej córki. Wiesz, Wandeczko, że ojca niełatwo przekonać. Jest widocznie pod wpływem nieprzyjaciół pana Zbigniewa. To trudno. My go nie przerobimy. Ale tym bardziej trzeba, żebyśmy okazywały przyjaźń Twardowskiemu. Zaraz do niego napiszę z prośbą, żeby przybył. Mamusia zawsze ma słuszność. Rzekła pokornie Wandeczka, uradowana nadzieją zobaczenia swego władcy, jak go od ostatniej rozmowy nazywała po cichu. Przy drugim śniadaniu, na którym ojca nie było, dowiedziała się od matki, że Twardowski przyjdzie o czwartej. Wy tam macie oboje jakieś konszachty, rzekła, grożąc matce palcem na nosie. I na pewno chcesz z nim rozmawiać w cztery oczy, ale i ja chcę z nim pomówić. Czy powiesz mu, żeby przed wyjściem zobaczył się ze mną? Dobrze, kochanie. Tylko nie zawracaj mu zanadto głowy. On ma teraz o czym myśleć. Czym ja mogłabym mu głowę zawrócić? Odparła Wandeczka nieszczerze. Miała bowiem poczucie, że już coś zrobiła w tym względzie. Pani Czarnkowska nie była pozbawiona intuicji kobiecej, a toli tak była opanowana myślą o Zbigniewie Twardowskim jako o pośle od Alfreda, że nie zwracała wcale uwagi na jego stosunek do Wandy i nie zdawała sobie sprawy z tego, co dzieje się w duszy przybranej córki. Twardowski przyszedł o oznaczonej godzinie, przyjęła go w swym buduarze tak, żeby nikt im nie przeszkadzał. Wypytywała go długo o jego sprawy i zajęcia, po czem rzekła. Chcę pana ostrzec, że męża mego również usposobiono przeciw panu. Nie dziwię się wcale, że ulega wpływowi zacnego mecenasa. Gdyby nie Kulmer, nie byłby mężem pani. Nie ma za co być mu wdzięcznym. Jeżeli mogłabym dać szczęście, to nie jemu. Dziś przemówiłyśmy się z nim o pana, ja i Wandeczka. Dziewczyna ogromnie wierzy w pana i ma dla pana wielką przyjaźń. Kobieca intuicja często więcej warta niż męska logika, panie Zbigniewie. Powiedziałyśmy mu, że nam bardzo zależy na pańskiej przyjaźni, że on może pana nie spotykać, ale pan nas będzie często odwiedzał. Prawda, że tak będzie? Przecież jego stosunek do pana nie może być przeszkodą w naszej przyjaźni.
Twardowski zapewnił ją, że nic nie będzie sobie robił z pana Czarnkowskiego. Przy pożegnaniu powiedziała mu, że Wandeczka chce go koniecznie zobaczyć. Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że towarzyszyć wam nie będę. Jestem bardzo zmęczona. Nie, nie, to nie pan. To moje myśli mnie męczą. Służący, który miał go zaanonsować pannie Wandzie, zawiadomił, że panienka czeka w salonie. Twardowski, udając się do pani Czarnkowskiej, był pewien, że zobaczy Wandę, której nie widział blisko od dwóch tygodni od owej pamiętnej rozmowy. Nie starał się o to, choć myślał ciągle o niej i pragnął jej widoku. Nie miał o czem z nią mówić, bo tego, co by jej chciał powiedzieć, powiedzieć nie mógł. Rozumiał, że w położeniu, w którem się znalazł, nie wolno mu było zrobić kroku naprzód w stosunku do dziewczyny. Ona musi do niego należeć, ale trzeba czekać. Trzeba pierwiej rozegrać walkę i zwyciężyć. Teraz, gdy miał ją na chwilę zobaczyć, czuł strach, że zachowa się niemądrze. I panna Wanda trochę się bała tego spotkania, pragnąc go bardzo zarazem. Od owej rozmowy niejedną chwilę spędziła w fotelu, w którym ją wtedy zostawił. Zamykała oczy i przeżywała w wyobraźni moment, kiedy czuła, że ją wola opuszcza, że jest całkowicie w jego mocy. Nie wiedziała dlaczego, ale i teraz czekała nań w tym samym fotelu. Postanowiła przywitać go jak najswobodniej i jak najbardziej towarzysko zapytać, dlaczego o ich domu zapomina. Gdy ujrzała go wchodzącego, postanowienia nie wykonała. Chciała powstać z fotela i pobiec do niego na spotkanie, ale nogi odmówiły jej posłuszeństwa. Czekała, aż podszedł do niej i wyciągnęła rękę, którą on pocałował. Dlaczego pan nie przyszedł? Nie miał na to odpowiedzi, więc rzekł: za to dużo myślałem o pani. Popatrzyła mu w oczy. Czy powie mi pan, jak pan myślał? Powiem, ale jeszcze nie teraz. Zapanowało milczenie. Ani on, ani ona nie wiedzieli, co powiedzieć. Wreszcie Twardowski odezwał się. Panno Wando, tu, w tym miejscu, ostatnim razem rozmawialiśmy i zrozumieliśmy się. Najlepiej w chwili, kiedyśmy milczeli, prawda? Będziemy więc milczeli jeszcze przez pewien czas. Ja muszę przedtem przeprowadzić walkę i zwyciężyć. Pani obiecała mi towarzyszyć w tej walce. Będziemy przez ten czas dobrymi towarzyszami. Chce pani? Dziewczyna ożywiła się. Poczuła w sobie siłę.
Ach, jaki pan mądry! Teraz już wiem wszystko. Wiem, co mam robić. Zamykamy tamten rozdział i piszemy inny. Jakie to proste i jasne. Pocałowałabym pana za to, ale to należy do następnego rozdziału. Spostrzegła się, że za wiele powiedziała i umilkła zarumieniona. Twardowski jakby ostatnich słów nie słyszał, rzekł spokojnie. Komplikuje nam sprawę, że ojciec pani, zdaje się, należy do obozu moich nieprzyjaciół. Posmutniała. Tatko lubi słuchać plotek, a już wierzy we wszystko, co mu ten wstrętny Kalmer powie. Ale my sobie z nim poradzimy. Twardowski, wspominając o panu Czarnkowskim, myślał o tem, że nieprzyjaźń pana domu psuje swobodę jego stosunków z paniami. Teraz spostrzegł, że Wanda myśli o ojcu jako o możliwej przeszkodzie na później, w sprawach następnego rozdziału, jak to nazwała. To nieporozumienie nie zmartwiło go wcale. Dziewczyna wypytywała go uparcie o to, jak będzie walczył ze swymi wrogami, czy walka ta długo będzie trwała i czy ona nie mogłaby się w niej przydać do czegoś ważniejszego niż kłócenie się z oszczercami salonowymi. Widoczne było, że całą sprawę Twardowskiego traktuje już jako swoją. Tak Twardowski wrócił do swobodnych, przyjacielskich stosunków z dziewczyną, dla której miał dużo więcej niż przyjaźń. Czy na długo? Tymczasem organizacja ataku na Kalmera i jego bandę posuwała się szybko naprzód. Padły pierwsze strzały w prasie. Grzegorz co dzień składał raporty na podstawie doniesień paru ludzi, których sobie znalazł. Były one różnej wartości. Często przychodziły rzeczy błahe, aż rozśmieszające, ale całość składała się na wcale dokładny obraz życia czcigodnego mecenasa i jego stosunków. Twardowski sformułował już sobie wcale długą listę osób, z którymi Kalmer żył bliżej i dostarczał cennych nieraz informacji towarzyszom. Z doniesień ludzi Grzegorza okazało się, że i życie prywatne białogrzywego patriarchy miało ciekawe tajemnice. Był on ambitieux. Polskiego wyrazu Twardowski nie mógł znaleźć, który z paru towarzyszami uprawiał zabawy uwzględniane nawet przez kodeks karny. Nie dziwiło to Twardowskiego. Znał on w szerokim świecie ludzi cieszących się powagą i rozgłosem, którzy mieli podobną i równie dobrze zakonspirowaną stronę swojego życia. Kalmer z kolei rychło poczuł, że nieprzyjaciel przeszedł do ataku. Profesor Topoliński skarżył mu się, że na uniwersytecie praca już nie idzie tak spokojnie jak dotychczas. Napotyka ona coraz wyraźniej zorganizowany opór. Nie wszystko już się udaje, a ludzie dotychczas poważni i mający posłuch zaczynają się spotykać z ostrą krytyką, lekceważeniem, a nawet szyderstwem. W prasie zjawiły się napaści na grabarzy, co gorsza nie ogólnikowe, ale oparte na faktach i znajomości rzeczy.
To, co uważano dotychczas za dobrze chowaną tajemnicę, przeciwnicy zaczęli bez ceremonii dyskutować publicznie. I widać było w tem plan. Zaczęto od rzeczy mniejszych i stopniowo przechodzono do coraz ważniejszych, mających coraz większe znaczenie. Dokąd może to zajść, jeżeli kampanii tej nie położy się kresu? Ale jak to zrobić? Jego samego, Kalmera, o którym mówiono dotychczas z czcią i uznaniem, zaczynają zaczepiać. Robią to na razie ostrożnie, zwykle bez wymieniania nazwiska, chociaż dość przejrzyście. Ale i tu czuć stopniowe wzmacnianie ataku. Już go znajomi zapytują, co to znaczy, przy nim się oburzają. Ale znał ich dobrze. Pewnie zaczynają sobie mówić, że nie ma dymu bez ognia. Zaczął go strach ogarniać. Bał się o swoje stanowisko nie tylko w miejscowym społeczeństwie, ale i u swoich władz za granicą. Stamtąd przysłano mu numer katolickiego pisma francuskiego, w którym zjawiła się bardzo zjadliwa korespondencja o grabarzach w Polsce. Niebawem przyszedł list zapowiadający w krótkim czasie przyjazd do Warszawy bardzo znacznej osobistości, widocznie na inspekcję. Czuł z tego listu, że tam zaufanie do niego nieco się zachwiało, a tego bał się najwięcej. Za całą tą robotą stoi Twardowski. Nie miał w tej kwestii żadnej wątpliwości. I niebezpieczeństwo będzie coraz większe, dopóki ten człowiek żyje lub przynajmniej siedzi w Polsce. Na jak długo starczy mu energii i środków? Kalmer pocieszał się, że jedno i drugie wkrótce się wyczerpie. To go jednak nie uspokoiło. Siedział sam, trapiąc się tym wszystkim, gdy mu Jakub zaanonsował doktora Białostockiego. Był to jeden z najbliższych jego przyjaciół. Wszedł mężczyzna, równie jak on poważny, siwowłosy i siwobrody, z widoczną troską rozlaną na obliczu. Mój Henryku, zdaje się, że dziś wieczorem nie będziemy mogli się spotkać. Dlaczego? Ma, masz jakąś przeszkodę? O nie ja, ale my wszyscy. Kalmer się zaniepokoił. A co się stało? Dziś rano była u mnie Zysowa. Baba ogromnie wystraszona, powiada, żeśmy naprowadzili na nią policję. Co jej się przywidziało? Powiada, że jacyś ludzie włóczą się przed jej domem i patrzą jej w okna. Od stróża się dowiedziała, że oni tam za nami przyszli. O, wynikałoby z tego, że jesteśmy śledzeni. Stróżowi trzeba wierzyć, jest przez nią dobrze wynagradzany. Mówi on, że jeden z tych szpiegów zaprzyjaźnił się z pokojówką z mieszkania naprzeciwko i że ona im pomaga.
Kalmer się zamyślił. To nie jest policja. Od pewnego czasu mam wrażenie, że jestem szpiegowany. Że ktoś stara się zdobywać wiadomości o moim życiu prywatnym. A to musi być w związku z ostatnimi napaściami w prasie. Białostocki przeraził się. Czyżby chcieli zrobić nam skandal? Wszystko możliwe u tych łajdaków. Oni chcą podkopać naszą pozycję, zniszczyć nas zupełnie. Czuję w tę rękę Twardowskiego. Nie przypuszczałem, że to bydle może być takie szkodliwe. A czy nie można by go tak unieszkodliwić? No, robię co mogę. Popsuliśmy mu reputację w towarzystwie. To poszukał innych ludzi i stał się jeszcze niebezpieczniejszy. Liczyłem, że mu przeszkodzi brak pieniędzy. A dziś dowiedziałem się z banku, że drugi raz już otrzymał sporą sumę z zagranicy. Kto go popiera? Czy to nie jest jaka akcja międzynarodowa? No to wkrótce będziemy wiedzieli. A czy nie ma sposobu załatwienia się z nim, no wiesz, radykalniej? No, z tymi sposobami coraz gorzej. Coraz trudniej o pewnych ludzi. Łatwo być zdradzonym, a tego byś przecież nie chciał, prawda? Białostocki się wzdrygnął. Myślę, że z Zysową trzeba będzie zerwać, dopóki rzecz się nie wyjaśni. Czy nie moglibyśmy się jakoś obejść bez niej? Nie widzę jak. Niech diabli wezmą. Mecenas był wystraszony, ale nawet w takich chwilach niełatwo rezygnował z rozkoszy życia. Tak był pewny tego przyjemnego wieczoru. Wkrótce po wyjściu doktora wpadła Hela. Stęskniłam się za tobą. Tak dawno cię nie widziałam. Jak będzie z moimi brylantami? Czy ja mam teraz czas myśleć o twoich brylantach, Helu? Nie trzeba myśleć, wystarczy zapłacić. Zapłacić? Czy ja wiem, co ja jutro będę musiał zapłacić? Robisz znów jakiś ważny interes? Żaden interes. To co masz płacić? Ty przecie nigdy darmo nie płacisz. Dotychczas nie, ale kto wie? W mojej pozycji lepiej grubo zapłacić, niż mieć gruby... Skandal? Dodała zamyślona córka. Myślał głośno i za późno ugryzł się w język. Może się co popsuło z tymi twoimi aniołkami, co? Z jakimi aniołkami? No nie udawaj przede mną. Na twoim miejscu wolałabym dojrzały owoc. Więcej ma smaku i bezpieczniejszy. Zresztą każdy niech się bawi, jak mu się tam podoba. Więc masz kłopoty. Więcej niż potrzeba. A cóż się dzieje z Twardowskim? Nie widać go wcale, nigdzie nie bywa. Zaczyna mi go brakować.
No, myślałam, że urażony w swej męskiej ambicji <laughs> zażąda ode mnie zadośćuczynienia, które być może bym nawet i mu dała. <laughs> Helu, ty sobie nie żartuj. To niebezpieczny człowiek. Mnie teraz zaczynają szczuć, prześladować, psuć mi robotę, śledzić moje życie prywatne. Jestem pewien, że za tym wszystkim stoi on. To niezwykły łajdak. Mści się jak Żyd. Cóż, od początku mówiłam, że on nie taki jak inni, że to niebezpieczny człowiek. A nie chciałeś mi wierzyć. Licz się więc z moim zdaniem. Ja mam lepszego nosa do ludzi. Po wyjściu córki mecenas zapadł w zadumę. Hela miała słuszność. On nie taki jak inni. Walka z nim to zdaje się walka na życie i śmierć. Czyją śmierć? Mecenasa mrowie przebiegło po skórze. Myślał jeszcze długo. Wreszcie rzekł głośno do siebie. Dobrze, ale jak to zrobić?